Okej, imię jak nasz były prezydent Duda?
Andrzej.
Okej, i teraz będzie większy problem, ponieważ...
Aktor? Andrzej Gołota, Andrzej Seweryn.
No! Taka koreańska przystawka, taka fermentowana.
Kimchi?
Tak, i damy radę?
Andrzej Kim... Kim...
Na przykład jest imię Lee i jest jeszcze imię na przykład z widzę. Z? Widzę się. Pytanie to jest.
Z kim? Z kim?
Kurwa, będzie problem teraz to.
Andrzej? Z kim?
Wyleje się dużo wody i będziemy się topić.
Mhm.
To no, to jest te dzieło literackie.
Powódź? Potop?
Tak, i on tam... Andrzej Kmicic. Czaisz, że nie wiedziałeś?
O mój Boże!